Czyli wracając do wykresu, mamy taką sytuację, że <clears throat> na poprzednim spotkaniu mówiliśmy sobie o tej likwidacji pozycji długich, która miała miejsce w tej części wykresu. Ja mówiłem o tym, że te spadki tutaj powinny być nieco głębsze, dlatego że na etapie, powiedzmy, stop lossów, oczekiwaliśmy, że stop lossy są gdzieś w tych rejonach dopiero na rynku. W związku z tym ten trading range, który tutaj się pojawił, no, spowodował to, że tak zwane kreatury nagromadziły trochę więcej pozycji, w związku z tym można było oczekiwać nieco większego spadku. Te poziomy wsparcia, patrząc po tym wykresie, no to pierwsze poziomy, które należało co najmniej oczekiwać, to jest poziom poprzedniego oporu, czyli z punktu widzenia tego wykresu CRIC. Kolejny należałoby oczekiwać gdzieś w tych rejonach, no i do niego prawie że nie doszliśmy, jeśli chodzi o S&P 500, to są te rejony. Wiadomo, że pierwszy taki spadek to jest likwidacja pozycji długich, jest to pójście po stop loss, no i ważne jest potem, co się dalej odbywa, czyli kluczowe są testy podaży, testy takich barów podażowych, jak na przykład ten tutaj, czyli ten rejon testu. Widać, że rynek podszedł, testował na małym wolumenie. Co się tutaj działo? No widać, że mamy rolowanie serii, rolowanie kontraktów, zmianę serii kontraktów. Przechodzimy z kontraktów grudniowych na kontrakty marcowe. To nie jest dobry moment, samo to przechodzenie, czyli zmiana serii na rozpoczęcie dużego ruchu. Zwykle to się nie dzieje w momencie rolowania. Moment rolowania to są głównie rozgrywane strategie opcyjne, a jak cofniemy się do sezonowości, od której zacząłem, czyli wróćmy tutaj do sezonowości, to widać, że no tutaj akurat zaznaczyłem Państwu no taką no wybitnie sprzyjającą sezonowość, jeśli chodzi o wzrosty od 20 grudnia mniej więcej <clears throat> do początku stycznia, tutaj do 3 stycznia. No, <clears throat> bardzo mocna, że tak powiem, sezonowość, rynek staje się mniej płynny, no i tutaj często no, rynek po prostu rośnie z bardzo dużym, dużym prawdopodobieństwem. No i tak też się dzieje w tej chwili. No i kluczowe zaczynają być te początki stycznia. Tak? Sezonowość na początku stycznia no już pokazuje, że no w pewien sposób przestaje nam sprzyjać. Tutaj już nie możemy opierać się na, nie możemy oczekiwać no wzrostów na podstawie sezonowości, raczej można oczekiwać tutaj bardziej czegoś w postaci ruchu bocznego, no, ale w każdym razie sezonowość, może tak podsumujmy to.
Sezonowość przestaje nam sprzyjać, jeśli chodzi o S&P 500. Widać to, tutaj pokazałem sezonowość z ostatnich 25 lat. Przypomnę, z 124 lat sezonowość. Widać, że ta druga połowa, końcówka grudnia zwykle jest bardzo mocna, czyli ta sezonowość staje za nami. No, ciężko grać przeciwko tej sezonowości, także te wzrosty w pewien sposób są, możemy powiedzieć sobie, jakoś uzasadnione. Patrząc na to, co teraz się dzieje, tak? I tutaj no, dosyć zaskakujące też są oceny z wskaźnika strachu i chciwości. Widać, że tutaj raczej <clears throat> zaczyna rynek bardziej się bać czegoś, a mimo wszystko rośnie, także to nie mamy tutaj ekstremalnej chciwości.
New period.
Ja pamiętam 2 lata temu ja pokazywałem taki moment, no w okolicach 96, 7 tutaj była ekstremalna chciwość przed spadkami. No teraz nie mamy tutaj takiej chciwości. Widać, że rynek jest pod tym względem, no nie ma tego entuzjazmu. Za to no też na co zwraca uwagę tutaj, bo, no, na co należy zwrócić uwagę, szerokość rynku. To jest jeden ze wskaźników pokazujący w tej chwili liczbę akcji, która no, łapią swoje 52-tygodniowe denka w stosunku do spółek, które robią nowe szczyty. To pokazuje, że szerokość rynku w zasadzie spada. Inaczej, no to z tego diagramu wygląda, z tego wykresu widać jasno, że <clears throat> no tutaj jesteśmy na poziomie zera, tak? Można powiedzieć, nawet nie wiem, czy to jest 5%, nie, to jest chyba no tak gdzieś, nie wiem, jak jest to dokładnie notowanie, no ale w każdym razie o ile nie więcej spółek łapie, ma swoje nowe 52-tygodniowe denka, no to jest to w okolicach zera, czyli ta hossa bardzo jest zawężona. To zresztą widać też po innych wskaźnikach szerokości rynku. Także widać, że dość wąsko są robione te nowe szczyty, co zwykle prowadziło do spadków. Takie ruchy takie wzrosty niepotwierdzone szerokością rynku. Co dalej? No, mówiłem o Hindenburg Omen. Tutaj się sytuacja w zasadzie nie zmieniła o tyle, że przybył nam jeszcze jeden Hindenburg Omen. Mamy w tej chwili 3 aktywne sygnały Hindenburg Omen, czyli potwierdzone to w zasadzie jest ich generalnie 6, bo w tych statystykach są ujęte potwierdzone sygnały Hindenburg Omen. Ostatni miał miejsce 16 grudnia, także tutaj jesteśmy w oknie obowiązywania, czyli ja to powtarzam, jak mamy Hindenburg Omen, to To wiemy jedno. Nie nastąpiły w ostatnich 34-5 latach żaden spadek większy niż 5% bez powstania Hindenburg Omen. Czyli to nie znaczy się, że on będzie, tylko znaczy się, że jesteśmy w obszarze, no, w którym powinniśmy się pilnować, bo coś takiego może nastąpić. Jak do tego dochodzą dodatkowe sygnały, to trzeba na to jeszcze tym bardziej uważać. Tutaj jeśli chodzi o fundamenty, to odwołam się jeszcze do jednego spojrzenia, to o czym mówiliśmy sobie też miesiąc temu, czyli jak wygląda oczekiwana stopa zwrotu z dywidend ze spółek z S&P 500, to jest 1,25% w tej chwili oczekiwane mamy. I zestawiamy to, ja zestawiam to z dziesięcioletnimi obligacjami, gdzie mamy potencjalne oprocentowanie 1,5%. Ja na to przypomnę może jeszcze, jak to wyglądało na początku roku, czyli jak startowaliśmy, robiłem prognozy na rok 2021 rok, to mieliśmy adekwatnie tutaj 1,19 dziesięcioletnie obligacje, a z dywidendy mieliśmy 1,5%, czyli więcej. W związku z tym można było oczekiwać, że S&P 500 ma potencjał wzrostowy. Teraz jeszcze raz przypomnę, w tej chwili z dziesięciolatek Amerykanin ma 1,5%, a z oczekiwanej dywidendy, tą, którą dostanie z S&P 500, ma 1,25, czyli mniej. Czyli widać, że <clears throat> na te oczekiwania no, zbiegają się dwa elementy. Jedno to są wyniki, no, znaczy inaczej, zbiegają się wyniki, oczekiwane wyniki spółek, tak? I tutaj mamy w zestawieniu to z dziesięcioletnimi obligacjami, zaczyna to być negatywne. Także <clears throat> trzeba uważać na rynek, bo jakby tak w tej nomenklaturze, w tym takim spojrzeniu poprzez odniesienie do dziesięciolatek, no wygląda na to, że już w tej chwili nie jest tanio. Drugim elementem oprócz oczekiwanych zysków spółek, no jest płynność na rynku. Płynność na rynku, czyli ilość pieniądza na rynku. Także tutaj warto też obserwować akcje reverse repo, akcje ściągania płynności z rynku. No, ściąganie płynności z rynku to jest też hamowanie inflacji. Także tutaj na to trzeba też zwracać uwagę. Dobrze, i wróćmy do